Gwiazdo Turonie!
Idą przebierańce!
Wesoło śpiewamy.
Do okien pukamy.
I zima nie przeletni, mróz na wszystkie nosy.
Każdy na rozgrzewki grzesie w niebogłosy. Wesoło śpiewamy, do okien pukamy.
I
Hej, kolenda, kolenda! Dorośli się dziwią, wyciągają szyję.
Dzieciaki szaleją, pies w budzie wyje, szczeka pies przy budzie, dziwują się ludzie. I
Hej, kolenda, kolenda!
Dokąd tak idziemy? Gdzie prowadzi ścieżka?
Idziemy przez miasto, pukamy do miasta.
Weźcie
Pięknie was witamy, przychodzimy z drogi. Zamiatamy czapką te gościnne progi. Teraz, kochani, wielka frajda będzie. Ujrzycie jasełka dzisiaj po kolędzie. Zaraz się na scenie zacznie przedstawienie. Maryja i Józef będą w pierwszej scenie. Patrzcie, co się dzieje. Idą do Betlejem, a noc ciemna, że aż strach.
Józefie, zimno. Józefie, ciemno. Józefie, Józefie, co będzie ze mną? Tak strasznie zimno, tak ciemno wszędzie. Józefie, Józefie, co ze mną będzie?
Bóg mi dał w opiekę Pannę Maryję, a ona biedactwo już ledwie żyje. Buty pogubiła, suknię podarł wiatr. O mój Panie Boże, jak iść przez ten świat? Przyjmijcie Pannę Maryję, dajcie nocleg choćby w sieni. Jesteśmy bardzo strudzeni. Do Nazaretu daleka droga, otwórzcie w imię Boga.
Odmówili?
Mówić szkoda, tu nie zajazd, nie gospoda, bieda z nędzą.
Płaszcz dziurawy.
Rzuć chociaż łyżkę strawy, choćby garstkę słomy.
Tu są jeszcze inne domy. Słyszysz? Grają.
Jeszcze nie śpią.
Powiedz im, że jesteś cieślą, że odwdzięczysz się jak trzeba. Za ten kąt i kromkę chleba, że zapłacisz swoją pracą.
Może przydam im się na co? Nie słyszą w tym rozwarze. Hej! Otwórzcie, gospodarze! Tylko jedno słowo powiem! Jestem cieślą! Nie wpuścili nas bogacze.
Tylko wiatr za nami płacze. Tylko wiatr i nikt już więcej. Żeby chociaż ogrzać ręce. Tak niewiele nam potrzeba.
Żeby chociaż kromkę chleba, choć bokru. Serce boli, na nie tylko grudka soli.
Patrz, biedronkę mam na ręku.
Mało co widać po ciemku.
Biedroneczko, leć do nieba, przynieś nam kromeczkę chleba. Biedroneczka przyszła z nieba.
I przyniosła bochen chleba.
Kamień spadł mi z serca. Znaleźli schronienie. Zmiana dekoracji będzie w drugiej scenie. Znajdziemy się w Tatrach, gdzie pali się watra. Czyli mówiąc po naszemu, ognisko. Pasterze się zebrali, Giewont widać w oddali. A jak nie widać Giewontu, to go oddali do remontu.
Zasnęły owieczki przy górskim szałasie, a ta moja jedna jeszcze na wypasie. Jeszcze dzwoni dzwonkiem na modrej wstążeczce, jeszcze chce się bawić, jeszcze wrzasnąć nie chce.
Przyjdą wilki z lasu, do szałasu wpadną,
zabiorą dzwoneczek Zabiorą, zabiorą owieczkę kudłatą, a ja będę płakał przez caluśkie lato.
i wstążkę jedwabną.
A jak ci ptaszka na pociechę wystrugam, to też będziesz płakał?
Też! Co mi po ptakach z lipowego drewna, kiedy mi się przyjdzie z owieczką pożegnać.
Co mi po piórkach, co mi po ptakach, przez całuśkie lato będę po niej płakał.
Dobrze mówi, dla Juchasa owca ważniejsza niż ptak.
No niby tak, ale co ptak, to ptak.
Nocka za pasem, żeby tylko nam się wilki nie przyśniły.
W razie czego to mam pałkę.
Nie wywoluj wilka z lasu, tylko podrzuć na rozpałkę.
Tylko nie to, dudku jeden, pałkę wsadź do ognia, a nie moje kloce.
Sam jesteś dudek, taki ci tylko w głowie. Lepiej byś kiełbasę wystrugał.
Nie dla kota sperka, nie dla psa kiełbasa.
Kiełbasa to teraz ani dla psa, ani dla Juchasa.
Nawet dla bacy nie ma.
Jak się nasz baca pod pazuchą pomaca, to zawsze coś znajdzie.
Teraz takie czasy, że nawet i u bacy za pazuchą. Krucho i cienko, cienko i krucho, cienko i krucho, cienko i krucho, ucho, od śledzia, od śledzia, ucho.
Żeby chociaż ucho.
Masz jabłko, pojedz.
Idź z tym jabłkiem, bo ci dam czapkę.
Jak ty mnie w czapkę, to ja ci w ucho.
Ucho od śledzia.
Ach ty psia jucho.
Jak cię dopadnę i cię w jakim kącie, to wylądujesz aż na Giewoncie.
A ty na Rysa,
a ty w Beskidzie.
Cicho, chłopaki! Co to za kłótnie?
Nie w smak mu jabłka.
Jabłka to może jeść twoja babka.
Twoja też jadła.
O baju, baju.
I za to ją właśnie wypędzili z raju.
Coś ty.
A tak, Bartek dobrze mówi. Nie słyszałeś o Adamie i Ewie? I wężu na drzewie? W raju sobie żyli, rajski żywot wiedli. Mleczko sobie pili i oscypki jedli. Ptaki im ćwierkały, szpaki i kwiczoły.
A skrzydlate były?
Takie jak anioły, słonko im świeciło, owiec mieli stada.
A kto pasł te owce?
Wiadomo, że Adam owce sobie pasał, z Panem Bogiem gadał. A Pan Bóg do niego: słuchaj, mówi, Adam, mam ja tutaj w sadzie jabłonkę za potokiem. Jabłka na jabłonce rumiane i złote. Ale ty się nie skuś, niech cię Pan Bóg broni, byś zerwał owoce z tej mojej jabłoni, choćby sam Lucyfer szeptał ci do ucha.
I co? I co było? Adam nie posłuchał?
Adam Boga słuchał, ale nie wiesz, ośle, gdzie diabeł nie może, zaraz babę pośle. Przebrał się za węża okrutny Lucyfer i powiada, że jabłko lepsze niż oscypek. No i skusił Ewę. A baba, jak baba, dała Adamowi i zrobił się raj. Przyleciał archanioł z wysokiego proga. Adamie, Adamie, grzech nie słuchać Boga. Raj przed tobą zamknę na wiek wieków. Leć ze swoją babą na ziemię, człowieku. Leć ze swoją babą na ziemskie cierpienie. I czekaj, aż z nieba przyjdzie wybawienie. No i tak czekamy lat 4000.
A to co historia? Jabłko na jabłonce.
Jasiek, ocknij no się. No i co, nie wierzysz? Strasznie pyszne jabłko.
Idź ty, Lucyferze.
No chłopaki, pod korzeń.
Kuba, a co chcesz, żeby ci się przyśniło?
Ja to bym chciał, żeby mi się przyśniły ptaki, żeby wilgi przefrunęły, gile i dzięcioły, żeby wszystkie ptaki miały skrzydła jak anioły.
Aniołek, fiołek, róża, bez. Ledwie zasnęli. Aniołek jest!
Zbudzić ich?
Nie budź. Jeszcze nie trzeba. Jeszcze nie dali nam znaku z nieba.
Zobacz, palili ogień na łące, jabłka piekli, jeszcze gorące.
Nie rusz! O rety! Ty to masz talent. Musiałaś sobie usmolić palec? Wytrzyj zaraz. Tylko nie w skrzydła.
A co mam zrobić, jak nie mam mydła?
No dobrze. Masz tu chusteczkę.
Zbudzić ich?
Czekaj. Jeszcze chwileczkę. Jeszcze nam z nieba znaku nie dali. Jeszcze się wielka światłość nie pali. Czekaj na gwiazdę i spoglądaj w górę. I nie podskubuj anielskich piórek.
Tylko troszeczkę, garsteczkę małą.
Bartek, Jakoś tak biało.
Co, Kuba? Nakryj się, chłopie, po same uszy i śpij spokojnie. Śnieg zaczął prószyć.
Tylko ci w głowie figle i psoty. Anioł, a ciągle z nim są kłopoty.
Pali się, pali! Światłość z obłoków. O, jaka łuna! O, jaka zorza!
Pali się, pali!
Pali się, wstawaj!
Urety pożar, trwoga na Boga!
Chłopaki w nogi niebo goleje! Palą się stogi?
Gdzie, co się pali?
Giewont, stodoła?
Jaka stodoła? Wstańcie, pasterze, widzę anioła.
Dzisiaj Betlejem, dzisiaj Betlejem, wesoła nowina, anieli grają, drzewa gadają, drzewa śpiewają, prawdziwa cuda, cuda, Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli rodzi nas oswobodzi, anieli grają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
Anioł do ludzi z nieba przychodzi.
Gdy się Chrystus rodzi i na świat przychodzi, ciemna noc jasności promieni swej rodzi. Aniołowie się radują, pod niebiosy wyśpiewują. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo. Aniołowie się radują, pod niebiosy wyśpiewują. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo. Mówią do pasterzy, którzy trzód swych strzegli, aby do Betlejem czem prędzej pobiegli, bo się narodził Zbawiciel wszego świata Odkupiciel. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo. Bo się narodził Zbawiciel wszego świata Odkupiciel. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo.
Trzecia scena będzie troszeczkę nerwowa. Poczekajcie krzynę, zajrzę za kurtynę, czy wszystko gotowe. Trzęsą mi się nogi, trzęsie mi się broda. Ujrzałem Heroda. Na tym już zakończę, język mi się plącze.
Jestem Herod. Ja tu rządzę. Moja władza i pieniądze. Nie dam, nie dam, nie odbierzesz. Ach, ojej, gdzie żołnierze? Stój! Przepadnij! Tam do diabła! Czy korona mi już spadła? Precz ode mnie!
Zbladł jak płótno.
Ciszej, bo ci głowę utnę.
Au, ha, ha.
Ale jęczy, sen go jakiś straszny dręczy.
Jakbyś tyle zjadł, co on.
Gdzie mój pałac? Gdzie mój tron? Gdzie korona? Gdzie dworzanie?
Tutaj, najjaśniejszy panie.
Uf, jesteście. Co za męka. Sen się przyśnił. Głowa pęka. Śniło mi się. Dajcie kielich. Że koronę zabrać chcieli, że ktoś czyha na mój tron. A kto czyha?
Może on?
Ja? Przenigdy, nawet we śnie i odetchnąć nawet nie śmiem. Ja cię kocham, wielbię, czczę.
Idź do diabła. Nudzisz mnie. A za twoją głupią mowę każę skrócić cię o głowę.
Panie, przyszli jacyś trzej.
Po co przyszli?
Nie wiem, panie.
Podejdź bliżej, ty baranie. A nie mają broni?
Kto?
No oni!
Niech Bóg broni.
Ja to już wolę, żeby mnie broniła moja gwardia. Niech wejdą.
Gwardia czy oni?
Oni! A gwardziści z mieczami niech na wszelki wypadek stoją za drzwiami. W razie czego to...
Trzej królowie ze wschodu przyszli do twego grodu. Kacper,
Melchior,
Baltazar.
A kto wam drogę wskazał?
Gwiazda drogę wskazała, jasny blask nas obudził. Nowy król się narodził, władca świata i ludzi.
Nowy król się narodził, zstąpił z niebios na ziemię. Cud się wielki wydarzył, na ludzkości zbawienie.
Gwiazda jasna błysnęła, obwieściła nowiny, więc przyszliśmy za gwiazdą aż do twojej krainy.
Zamach! Zamach! Nowy król! Z tronu chce mnie wysiudać, ale to się nie uda. A ten król, to jaki? Uzbrojony? Pewnie chce mojej korony.
Nie, Herodzie, to władanie nad duszami pozostanie.
Słyszeliście coś o tym cudzie? Cóż tam w mieście mówią ludzie?
Bajdy plotą, aż wstyd słuchać. Coś wleciało mi do ucha.
Bajdy mówisz?
Oj, nieuki plotą jakieś banialuki, coś tam mówią, że w Betlejem kolportują jakieś plotki.
Kolportują jakieś plotki.
Co ulotki? Ty huncwocie! Dawaj zaraz te ulotki. Proroctwo proroka Micheasza o domie chwalebnym. Betlejem. Maleńkieś między miastami, ale z twych progów wyjdzie Zbawiciel władać nad nami. Rosą i ognia płomieniem przemieni dobro, zło spali. Zdejmie z człowieka win brzemię i z mocy piekła ocali.
Mówiłeś coś, Herodzie?
A nie, nie, to tylko mi tak burczy z głodu. Panowie, zapraszam was na ucztę. Kielichy stoją puste, lecz wina się naleje.
Daremna strata czasu. Idziemy do Betlejem.
Idziecie? No to trudno, a ja tu ucztę sprawię.
Oto człowiek nie ma tronu i berła nie dzierży, a proroctwo jego zgonu już się w świecie szerzy.
A ja tu ucztę sprawię i nieźle się zabawię. Ty ośle, ty kretynie, pisma, proroctwa, plotki, ulotki. Betlejem, cuda, z tronu chcą mnie wysiudać. I co tak stoisz jak słup? No rób coś słyszysz, rób. To zbrodnia. Zamach stanu. Do 100 000 szatanów. Lećcie do Betlejem, zobaczcie, co się dzieje. Co? Nie słyszę. Mów wyraźniej.
Trzeba sprawić krwawą łaźnię.
Trzeba zabić wszystkie dzieci, co w Betlejem urodzone. Aby żadne nie sięgnęło po to berło i koronę.
Nikt ci tronu nie odbierze.
Dobrze mówisz, Lucyferze. Ja nikogo się nie boję. Co jest moje, będzie moje. Tron, korona i marmury, złote szaty, złote góry, złote klucze, złote zamki, złote zęby, złote klamki.
Podpiszesz się pod tym wszystkim?
Jasne, że tak. Z wielką chęcią i w dodatku z pieczęcią.
I co?
Wszystko załatwione, tron zostanie twoim tronem. Nie ma dzieci w żadnym domu.
No, a teraz ze mną pomów. Za twe grzechy, za twe zbytki, chodź do piekła, boś ty brzydki.
Macha kosą jak ta wściekła. To pomyłka. Ja do piekła?
A kto wydał taki dekret, że się będzie smażył w piekle?
Belzebubie, Lucyferze.
Dowód mamy na papierze.
I ja, król Herod, stwierdzić muszę, że sprzedałem diabłu duszę. Nie chcę siedzieć już na tronie. Chcę do piekła iść i koniec.
No to jazda z tego stołka. Siup do piekła, do kociołka.
Zatańczymy w koło króla, niech ostatni raz pohula, nagrzeszyłeś ty okrutnie,
zaraz śmierci głowę utnie.
Za twe grzechy, za twe zbytki, smaż się w piekle, boś ty brzydki.
A ty, sługo, siup spod stołka i za palem do kociołka.
No to mamy z głowy Heroda i Czarta. Trzy odsłony były, teraz będzie czwarta. W tej czwartej odsłonie wielka radość będzie. Wszyscy do stajenki pójdą po kolędzie.
Ciepło dziecku?
Dach dziurawy, trzeba wziąć się do naprawy. Dach załatać, ściany wzmocnić.
Może przyda się pomocnik?
Ktoś tu idzie, do stajenki.
Matko Boska, ile ludzi! Jeszcze dziecko się obudzi.
Jakieś granie? Jakieś pieśni? Śpi dzieciątko?
Nie, już nie śpi.
Przybieżeli do Betlejem pasterze, grając skocznie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Oddawali swe ukłony w pokorze Tobie serca ochotnego, o Boże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Przyprowadziłem owieczkę. Owieczka dzwoni dzwoneczkiem, dzieciątku na uciechę.
Ja przyniosłem jabłko, słodkie i rumiane.
Ja niosę ciupagę. Jakby dzieciątko chciał skrzywdzić jakobyś Lucyfer, to go święty Józefie tą ciupagą wypędź.
Ojeju, jaki piękny widok!
Trzej królowie idą. Kacper,
Melchior
i Baltazar.
Trzej królowie ze wschodu idą do twego życia.
Życzymy wam, młodzi.
Życzymy wam starzy. Niech wam nowy roczek wszystkim szczerze darzy.
Niech będzie pogodny, syty, a nie głodny.
Wesoły i zgodny.
I zbiory dorodne.
Niech się każdej gospodyni nie zamyka wieko skrzyni.
Żeby w rodzinach nie było biedy, a w ogrodach
tak jak kiedyś.
Niech dzieciaki rosną gładko, jak rumiane, piękne jabłko.
Niech się każdy dzieciak cieszy, że mu szóstki lecą w zeszyt.
Niech się te życzenia spełnią wszystkim wszędzie.
Tego wam życzymy dzisiaj po kolędzie.
Kłaniamy się wszystkim tym ukłonem niskim.
Narodzenia Syna jedynego, Ojca Wszechwiecznego, Boga prawdziwego. Wesoło śpiewajmy, chwałę Bogu dajmy. Hej, kolęda, kolęda! Wesoło śpiewajmy, chwałę Bogu dajmy. Hej, kolęda, kolęda! Panna porodziła niebieskie dzieciątko, w żłobie położyła małe pacholątko.
Pasterze śpiewają, na hultajkach grają. Hej, kolęda, kolęda. Pasterze śpiewają, na hultajkach grają. Hej, kolęda, kolęda. Skoro pastuszkowie o tym usłyszeli, zaraz do Betlejem czym prędzej bieżeli. Witają dzieciątko małe, pacholątko. Hej, kolęda, kolęda. Witają dzieciątko małe, pacholątko. Hej, kolęda, kolęda.